Sorry, urwałem nagranie. Próbuję wykrzywić nogę, żeby stał prosto. I stoi w sumie. I teraz tylko w sumie będę czekał, aż coś się zadzieje. Kurde, za dużo szkła, nie usiądę tu. Gdzie usiąść? Chyba tu. To więc zatrzymuję nagranie i czekam, aż coś się wydarzy. Wydaje mi się, że słyszę szepty. Jestem teraz cicho, bo się boję, że słyszę naprawdę szepty. Chyba coś widziałem tam. Dziewczyn przy mnie nie ma. I wydaje mi się ciągle, że coś słyszę. Jak tu jest jakiś duch, to niech przewróci tego konia. Gorzej jak się przewróci. Boże, tu jest takie zimne powietrze, że ciągle leci mi dym z buzi. Boję się wszystkiego tutaj teraz, bo się robi coraz ciemniej. Nadal mi się wydaje, że słyszę szepty. Pójdę sprawdzić do sali WF-owej w sumie. Jak ten koń się przewróci, to ja się zesram. Boję się. Naprawdę, widzowie, się boję. Pierwszy raz jestem na urbexie jakby długotrwałym, że siedzę tu na przykład pół godziny czy coś i czekam, aż coś się wydarzy. Ja stąd spierdalam. Gdzie się szło?
Zesrałem się.
Co się odjebało?
Słyszałem takie jakby nie umiem tego zrobić. No. Nie, jakby nie umiem. Nie, jakby o, takie coś. Takie coś. Zesrałem się i uciekłem. Byłem w sali WF-owej.
Co ten komik?
Na razie się nic z nim nie wydarzyło. Gorzej jak upadnie teraz.
A ty słyszałeś dziurę, jak ja dzwonię?
Słyszałem.
Na dworze, tam w środku. Tam na tym wejściu co ostatnio, zobaczysz, że
Jakby byłem w sali WF-owej i słyszałem takie te z jakby sufitu, jakby z góry.
Czekaj, to ja wyjdę za nim. Poczekaj tylko.
Jakby słyszałem te z góry.
Nie. No bo
Niech ktoś idzie ze mną to sprawdzić.
Nie.
Co nie?
Nie.
Juleczka, chodź.
Nie. Co? Zaświeć.
Idziesz?
Ja nie idę, czekaj tu. Na Marcela czekajmy.
Wyjdziecie po kolejnego youtubera. Dobra, to ja idę sam sprawdzić, co się tam stało.
Uważaj na siebie.
Jakby co, będę uciekał. Boję się jak cholera. Siema mordo, wbijam tu, jak mnie przestraszysz, uderzę cię kurwa. Koń nadal stoi. Jest dobrze. A dźwięk? Na razie nic nie słyszę. Aj, o Jezu, jak się zesrałem. Było odbicie jakby w szkle światła i zobaczyłem w tym oczy i się zesrałem. Takie coś słyszałem. Gdzie ja idę?
Zamykam tu drzwi, bo się boję za bardzo. Przymknę chociaż. I co? Na razie czekam na jakieś dźwięki i zobaczymy, co się stanie.